Witam, przed nami układ kompensacji mocy biernej S M jeden, kompensator o mocy piętnastu kilowatów, obiekt o charakterze pojemnościowym, opłat za moc bierną pojemnościową miesięcznie około tysiąc pięćset do dwa tysiące. Jak widać, strzałka jest w dół, więc cały czas się naliczają póki co opłaty. Kompensator jest póki co wyłączony. Robimy na razie ręczne uruchomienie i po około trzydziestu sekundach kompensator zaczyna działać. Już pokazuję na strzałeczkach, jak to wygląda. Póki co strzałeczka tutaj jest w dół, kompensator się załączył, strzałka skoczyła do góry, jesteśmy po stronie indukcyjnej, czyli opłat za moc bierną pojemnościową nie ma. W tym układzie został zastosowany również układ podwójnej wentylacji na podwójnych czujnikach, aby jeden układ w razie czego służył jako awaryjny lub jako wspomagający w sytuacjach, kiedy jest bardzo wysokie, wysoka temperatura na zewnątrz. Kompensator na sam koniec u klienta po montażu zostawiamy w trybie aut-, automatycznym, aby po zaniku zasilania z sieci sam wznowił pracę. Dajemy, dajemy tutaj w autostarcie. I kompensator, jeżeli sprawdzi, że wszystkie parametry są ok, wznawia automatycznie pracę, więc klient tutaj nie musi się o nic martwić. Kompensator jest całkowicie bezobsługowy. Dodatkowo tutaj u tego klienta zastosowałem diody informujące o pracy komp-, kompensatora. No i wiadomo, w razie gdyby coś się wydarzyło od strony dys-, dystrybucji, no to wtedy dostaniemy informację o awarii.